Dzień dobry, kochani. Witam wszystkie raki na moim kanale w czytaniu z kart Tarota na miesiąc y, czerwiec. Tu mam oczywiście mojego kota. O, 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 tak. Kotek pomacha Wam łapeczką, bo on ma tak dużo palców. Y, I na pewno będzie niegrzeczny, więc pewnie będę wstawała do niego z siedemdziesiąt tysięcy razy, ale uparła się, żeby być y, w moim gabinecie. Kochani, na końcu będzie y, przesłanie od mistrzów duchowych, czy też zobaczymy, jaki będzie Wam patronował w tym miesiącu y, przewodnik. Potasuję jeszcze karty i zobaczymy, co u raków w miesiącu czerwcu, co ten miesiąc też Wam może przynieść, nie? Dla Waszego najwyższego dobra. Drogie karty, pokażcie nam też, co tu widzicie w miesiącu czerwcu dobrego dla raków, dla ich najwyższego dobra. Proszę bardzo, kochani, jeśli coś nie rezonuje, to, yy, to to odrzućcie. Bierzcie tylko to, co z Wami gra. Yy, jeśli nie będzie, yy, jeśli nie będzie Wam to czytanie odpowiadało, to zapraszam do yy, znaków zodiaków, w którym macie ascendent lub też yy, te najważniejsze planety osobiste. Yy, ale też mogę Was odesłać do innych filmików na YouTubie, dlatego że każdy tarocista czyta inaczej swoje karty i być może gdzieś tam Wy swoje sytuacje dopasujecie do, do tego, co widzą inni tarociści u siebie, nie? Wy w tym miesiącu wieża, czyli i ja, tak? Bo ja też jestem raczycą. Wieża. Wydaje mi się, kochani, że my będziemy wszystko postrzegać z perspektywy ruiny. Tak jakby nam się coś, jakby nam się świat zawalił, nie? Jakby nam się świat zawalił, jakbyśmy czegoś nie ogarniali, nie? Jakby, jakby coś było poza naszym zasięgiem i, i do kompletnego niedoz-, do kompletnego niezdobycia, nie? Karta wieży to jest karta ruiny, to jest karta yy, yy, załamania, to jest karta czegoś, co, y, czy też sytuacji, y, które mogą y, w nas wywołać, y, że tak powiem, y, pewne drastyczne, mm, drastyczne podejście, pewne drastyczne, y, drastyczne y, przejścia, tak? Przepraszam Was za kota oczywiście. Y, myślę, że y, y, karta wieży y, mówi, że jest w tym jakaś nasza niedola, nie? Jest jakiś zamęt, jakieś, jakieś przeciwności losu. O, i widzicie, i już mój kot broi. No i to jest właśnie to. Koteczku mój kochany, bardzo Cię kocham, ale spadaj od moich suszonych różyczek. I kochani, i tak. W tej karcie my sami sobie My sami sobie stworzyliśmy taki świat, tak, w którym być może czujemy się z niego dumni, tak, a jednocześnie wyzwalamy pewną próżność, nie? I tutaj ten świat musi nam runąć. On jest zbudowany źle. On nie ma dobrych fundamentów, tak? To jest coś, od czego będziemy odchodzić. Tutaj sami w sobie musimy yy, wytworzyć taką błyskawicę, która zniszczy nam, zniszczy nam rzeczy, których tak naprawdę my naokoło siebie możemy zupełnie nie dostrzegać, nie? Których możemy nie dostrzegać. To jest, musimy pozbyć się tej katastroficznej, czy też katastrofalnej, yy, katastrofalnego myślenia, yy, które gdzieś tam w nas yy, siedzi, nie? Może tutaj musimy postawić się, yy, postawić się yy, przeciwnościom losu, tak? Postawić się yy, jakimś stratom, tak? Postawić się tej naszej niedoli, tej naszej klęsce, w której być może większość z nas siedzi, tak? I tak postrzegamy nasze życie. Tak postrzegamy nasze życie. Przecież my nie jesteśmy nieudacznikami. No nie? No nie jesteśmy. To dlaczego zawsze yy, patrzymy, zawsze, bez tego zawsze, dlaczego patrzymy na swoje życie y, poprzez y, nieszczęścia, które nas dotknęły lub też które do nas przychodzą, tak? Życie składa się z różnych y, y, sytuacji, których się kompletnie nie spodziewamy, tak? Czy z y, pewnych nieoczekiwanych zmian, tak? No niestety, tak już w życiu jest.
Yy, możliwe, że też yy, niektórzy z nas, raków, będziemy zdawać sobie sprawę z tego, że musimy zapła- zapłacić za pewne rzeczy w życiu, tak? Yy, za jakąś tam nieposkromioną pychę, za jakąś dumę, za jakąś próżność, yy, za yy, sytuacje, w których zachowaliśmy się kompletnie nierozsądnie, nie? Więc tutaj, yy, tutaj musimy, yy, musimy yy, tego się pozbyć, tak? I nauczyć się, nauczyć się budować na przyszłość rzeczy yy, czy sytuacje yy, na solidnych fundamentach, nie? Musi być ta baza, ta baza musi być solidna, żeby coś mogło y, trwać dłużej. Y, Niektórym mogą się w tym miesiącu posypać związki, niektórym mogą się posypać y, plany zawodowe, tak? Także my w tym miesiącu nadchodzi jakby dość trudny, y, dość trudny y, czas dla nas, tak? Ale my musimy szukać, my musimy szukać tych rozwiązań, tak? Szukać tych rozwiązań i szukać fundamentów, na których zaczniemy budować coś od nowa, tak? Stare musi odejść, to nie ma możliwości na to, żeby to dalej trwało, tak? To musi się zakończyć, to musi się zakończyć. I jeżeli my tego nie zrobimy, to los zrobi to za nas. Los, wszechświat, Bóg, nazwijcie sobie to y, jak chcecie, tak? W każdym razie yy, musimy tutaj, musimy tutaj na nowo zacząć yy, postrzegać swoje życie i zmienić w nim yy, wiele rzeczy, żeby yy, one mogły być bardziej trwałe, tak? Bardziej trwałe. Musimy zrobić sobie tą budowlę bardziej trwałą. Więc tak y, oto w tym miesiącu my będziemy y, wyglądać. No nieciekawie, nie? No nieciekawie. Chociaż, chociaż mówię, dla y, części z nas to będą, będą sytuacje, y, które oczyszczą, tak? Które uwolnią nas od czegoś, nie? Kochani, co odchodzi, co się kończy? Y, dwie buławy. Pewnego rodzaju plany, tak? Przepraszam Was, ale tutaj mój kot po prostu jest lumpem. Jest lumpem, broi, jest niedobry yy, i, i próbuje za wszelką cenę mnie yy, wkręcić tu w coś, nie? Także bardzo Was przepraszam, ale to tak mm, trochę z humorem. Yy, już odejdźmy od tej wieży. W każdym razie, co tutaj się, yy, co tutaj się kończy? Yy, myślę, że pewnego rodzaju plany, tak? Pewnego rodzaju plany, pewnego rodzaju yy, Sytuacje, w których panowaliśmy, wydawało nam się być może, tak, że panowaliśmy nad wszystkim. I to odchodzi y, do przeszłości, nie? Y, możliwe, że y, będzie trzeba pożegnać się z jakimiś planami na y, wakacje, tak? Na wakacje czy na jakieś wycieczki. Y, możliwe też, że tutaj, y, że tutaj trzeba będzie y, w tej karcie y, stawić czoła wyzwaniom, które, y, które już gdzieś one się zaczęły i y, być może, być może my je gdzieś pomijaliśmy do tej pory, nie? My je gdzieś pomijaliśmy, nie? I to może i w tej wieży właśnie coś trzeba będzie tutaj zniszczyć, nie? Ale wydaje mi się tutaj, że pewnego rodzaju plany kończą się, tak? Pewnego rodzaju wyzwania też odchodzą w niepamięć lub też będziemy musieli im stawić czoła jak najszybciej, jak najszybciej, nie? Yy. Dwójeczka buław to karta, która mówi między innymi o panowaniu, tak? O panowaniu nad sytuacjami, o panowaniu nad sobą, o panowaniu nad yy, jakby innymi osobami, tak? O jakimś budowaniu czegoś, o umacnianiu czegoś, nie? I tutaj to, yy, wydaje mi się, że tutaj to właśnie będzie yy, się dla nas kończyło, tak? Yy, myślę, że yy, powinniśmy zwrócić też uwagę na osoby, czy też sytuacje, do których mieliśmy jakieś zaufanie, nie? I one też gdzieś, one też gdzieś odchodzą już od nas, nie? Też gdzieś się kończą te sytuacje. Kochani, co się zaczyna dla raków? A sąd. Zaczynają się pewnego rodzaju podsumowania. Być może właśnie po tym, że coś gdzieś nam się nie uda, coś nam gdzieś runie, tak? Yy, musieliśmy, zostaliśmy zmuszeni być może do tego, żeby zakończyć pewnego rodzaju swoje projekty czy plany przedwcześnie, zanim one jeszcze yy, zostały yy, przypieczętowane takim solidnym zakończeniem, tak? Musieliśmy je porzucić, zostawić, to tutaj będziemy musieli w tej sytuacji coś podsumować, tak? Zrobić sobie pewnego rodzaju bilans, tak? Jakby y, odrodzić się na nowo, tak? Jakby to, co gdzieś w nas głęboko siedzi, ja tak czuję tą kartę, to, co gdzieś w nas głęboko siedzi, wyrzucić to na zewnątrz, tak? Wyrzucić to na zewnątrz. Mam takie wrażenie, bo sama też jestem rakiem, tak jak zawsze mówię, Mam takie wrażenie, że będę musiała wyjść ze swojej skorupy, żeby coś udowodnić światu, sobie, tak, żeby się przebudzić, żeby zacząć nareszcie działać zgodnie ze swoim planem, zgodnie z tym, jakie chcę osiągnąć cele, tak? Zgodnie ze swoimi zamierzeniami. Ja to tak, ja to tak widzę, nie? Ale i też coś będzie tutaj trzeba y, podsumować, zweryfikować, tak? Y, zakończyć, o, też, tak? Coś zakończyć. Może zakończyć właśnie jakiś smutny okres w naszym życiu, tak? Zakończyć te wszystkie nieporozumienia, te wszystkie porażki, yy, którymi się otaczaliśmy do tej pory, tak? I po prostu wyjść temu naprzeciw, nie? Wyjść temu naprzeciw, stawić im czoła, nie? Obudzić się do działania, tak? To jest karta zmartwychwstania, nie? Czyli my do tej pory, można by było powiedzieć, byliśmy martwi i bierni w, w pewnych sytuacjach, tak? Yy, I teraz powinniśmy z tego, yy, z tego wyjść, tak? Lub byliśmy w pewnym kokonie ochronnym, tak? I teraz musimy wyjść, żeby zacząć działać, zrobić coś nowego, tak? Wejść w jakiś nowy etap, nie? Co powinniśmy sobie odpuścić w tym miesiącu i czego się powinniśmy pozbyć? Powinniśmy się pozbyć uczucia niezadowolenia, uczucia niedopracowania czegoś, tak? Yy, wszystkiego tego, co gdzieś nam zalega w naszych myślach, nie? Co powoduje takie mm, yy, nasze zniechęcenie, tak? Nasze yy, pewnego rodzaju obawy też, nie? To tego yy, powinniśmy się pozbyć, od tego powinniśmy się jak najbardziej odciąć, zostawić to, yy, zostawić to za sobą, nie? Yy, myślę, że tutaj yy, zostawić takiego, takie nasze, nasz przesyt jakby emocjonalny, nie? Że gdzieś coś już, już mamy dość, nie? To tak jakby nam się coś już zaczynało y, gdzieś tutaj ulewać, nie? Y, myślę, że też, y, że też y, możemy pozbywać się naszych uzależnień, czy to od y, ludzi, czy to od sytuacji, czy to od nawyków jakichś, które posiadamy, tak? Bo być może są osoby, które notorycznie piją kawę, nie piją na przykład herbaty ani nic innego, nie? Ja piję kawę, to już jest moja druga. Piję kawę, bardzo lubię, ale wiem, że wszystko w dużych ilościach może mi zaszkodzić, nie? Więc tutaj w tej karcie być może też przyjdzie nam porzucić coś, co lubimy, nie? Co lubimy, bo może tam siedzimy w takim ciepłym miejsc-, miejscu jakimś fajnym i trzeba będzie wyjść, nie? Z tego. Trzeba będzie po prostu wyjść. Myślę, że mm, yy, Odpuśćmy sobie, odpuśćmy sobie tutaj y, pewnego rodzaju rutynę, tak? I y, odpuśćmy sobie y, brak chęci czy brak motywacji. Poszukajmy tego w sobie, nie? Poszukajmy tego w sobie. My musimy to w sobie znaleźć. Y, y, musimy też, y, musimy też y, pozbyć się sytuacji w naszych związkach, w naszych relacjach z innymi ludźmi, które nas y, ograniczają, nie? Bo czwóreczka może mówić o pewnego rodzaju y, ograniczaniach, nie? Ograniczeniach. By, bym tu powiedziała, że też y, możemy y, pozbywać się osób y, w naszych związkach na przykład, czy, czy, czy osób, które gdzieś tam y, startują, że tak powiem, do nas w szranki. Y, osób, które z, okazują nam, nam zbytnie zainteresowanie y, pewnymi takimi wylewnymi y, uczuciami, gestami, spojrzeniami i tak dalej. I, i być może my y, tutaj takich osób będziemy chcieli się pozbyć, bo będziemy mieli tego dość. To będzie pewnego rodzaju przesyt u nas, nie? Y, coś takiego ja tutaj, kochani, widzę. Y, co działa u nas na korzyść, tak? Co działa u raków y, na korzyść? Co działa u raków na korzyść? Co jest na plus? Król denarów. Y, można by było powiedzieć, że y, pewnego rodzaju sytuacje finansowe, nie? Też, y, też tutaj y, można tak na to spojrzeć, nie? Y, na plus działa też y, być może dobra y, organizacja, nie? Dobra organizacja. Y, talenty, y, którymi zostaliśmy obdarzeni lub które sobie wypracowaliśmy. Przepraszam Was, otworzę kotu drzwi. No już uciekaj. Do widzenia. Tak. Talenty, które, y, którymi zostaliśmy obdarzeni, czy też które, y, które sobie gdzieś tam wypracowaliśmy, nie? Y, poza tym, y, poza tym aktywność fizyczna nasza, tak? Y, my tutaj nie, my nie jesteśmy ludźmi, którzy lubią siedzieć i czekać z założonymi rękoma, aż coś do nich samo przyjdzie, tak? Więc tu uważam, że na plus jest też działanie, ta niezłomność w tym działaniu, tak? Ta nasza niezłomność w tym działaniu. Na plus, tak? I co może być korzystne? Korzystne mogą być dla nas w tym miesiącu sytuacje związane z kwestiami materialnymi, nie? Z kwestiami materialnymi, z dobrą organizacją i z praktycznymi planami, tak? Z praktycznymi plan- planami. Tak uważam, kochani.
Praca, cztery y, buławy. No tutaj mi się wydaje, że wszystko będzie dobrze, tak? Będziemy mieli jakieś pewnego rodzaju powody do radości, nie? Być może będziemy świętować jakieś nasze sukcesy. Możemy też gdzieś udać się w jakąś delegację, tak? Poza miejsce zamieszkania. Ci, którzy szukają pracy, jeśli ją znajdą, to, to ta praca może być gdzieś poza miastem, tak? Czy poza miejscowością, w której, w której mieszkacie. Czwórka buław to, tak jak mówię, to jest świętowanie pewnych sukcesów, które osiągnęliśmy wspólnie z innymi, tak? Jeśli pracujemy w jakichś zespołach, to, to te sukcesy tutaj powinniśmy w tym miesiącu w pewien sposób celebrować, czy, czy też z nich się, z nich się cieszyć, nie? To jest taka otwarta energia, energia takiego działania, takiej kreatywności, tak? To w końcu są buławy, więc i ogień, tak? Ale jeśli mamy pracę, to możemy w niej, że tak powiem, pozostać na dłużej, tak? Znaleźć sobie, znaleźć sobie dobre miejsce, dobrą posadkę, tak? Dobre miejsce w tym, w tej firmie, w której, w której pracujemy, nie? Tak, tak myślę. I to jest coś, co może potrwać, to jest coś, co może potrwać troszkę dłużej, nie? Do tego dopiero być może będziemy dochodzili. Kochani, co w uczuciach? Jeśli chodzi o uczucia, to mamy dziewięć denarów. Karta singla to też, nie? Ale i zadowolenia z pewnych y, osiągniętych i ukończonych celów, nie? Y, z tego, co już zrobiliśmy, nie? Więc tutaj, y, jeśli chodzi o związki, mogłabym śmiało powiedzieć, że dziewiątka denarów może Wam mówić o tym, że y, to, co robiliście do tej pory w Waszych związkach, teraz może przynieść Wam korzyści, tak? Teraz może przynieść Wam y, korzyści, zyski. Możecie też się wyzwolić z pewnych ograniczeń y, w związkach, nie? Też możecie się wyzwolić z pewnych ograniczeń w związkach. Y, możecie być też dość powierzchowni w tym wszystkim, nie? W Waszych uczuciach, w Waszych relacjach z partnerami. Być może niektórym z Was miłość nie będzie przesłaniała innych rzeczy, nie? Tak jakby, jakby powiedzieć, może to trochę dziwnie i brzydko zabrzmi, ale jakby powiedzieć, że yy, Miłość w tym miesiącu dla Was nie będzie, nie będzie wszystkim, tak? Nie będzie na pierwszym miejscu. To będzie gdzieś y, troszkę odsunięte, y, odsunięte na bok, tak? Te, te uczucia Wasze też mogą być pewnego rodzaju, tak jak powiedziałam wcześniej, powierzchowne, ale to nie znaczy, że Wy nie kochacie kogoś, nie? To nie znaczy, że Wy kogoś nie kochacie. Kochani, rada, już wyciągam, rada dziewięć y, buław. Bądź konsekwentny, bądź konsekwentny, bądź pewny siebie, bo masz możliwości do tego, żeby osiągnąć cel. Ostrzeżenie, trzy y, miecze. Tu mogłabym powiedzieć, uważaj, jak zachowujesz się wobec innych, bo to może przynieść ci smutek, tak? Ktoś może cię obrazić. Unikaj y, sytuacji, w których, czy związków, w które będziesz wchodziła, które wiesz, że z góry są przegrane, tak? Unikaj, y, unikaj też, <clears throat> unikaj też sytuacji, y, gdzie wiesz, że y, smutek może, y, smutek może powodować u ciebie rozgoryczenie, tak? Jeszcze większe, tak? Może tutaj spowodować y, żal, nie? Y, unikaj sytuacji, w których nie możesz podjąć decyzji, bo ból, bo troski, bo zwątpienie przesłaniają ci to wszystko, nie? Więc unikaj takich sytuacji. Y, ta karta mówi też, yy, ostrzega Was przed tym, że może, mo, mo, mogą być napięcia w relacjach, nie? Między Wami a y, innymi y, ludźmi. Oczywiście nie wyklucza też os- y, udziału osób y, trzecich, nie? Udziału osób trzecich, czy os- osób postronnych zupełnie, nie? Y, ostrzega Was też przed zazdrością ta karta. Więc tutaj y, nie wchodźcie w sytuacje, które mogą ograniczyć Wasze pole widzenia, nie? Wasze pole widzenia, czy pole dostrzegania, czy pole pojmowania yy, uczuć, kochani. To by było to. I teraz sprawdzimy, jakie, jaki jest dla Was przewodnik duchowy, tak? Mistrz duchowy.
Drogie raki, zobaczmy, co Wy tutaj w tym miesiącu macie. Gest pojednania. Pani Białego Bizona. No my sobie przeczytamy to oczywiście, nie? Bo ja też... Yy, co to Pani Białego Bizona, to pewnie z jakichś indiańskich yy, wierzeń czy legend się wywodzi. Ale zobaczymy. Gest pojednania. Gest pojednania. Pani Białego Bizona to wieszczka, która ukazywała się Indianom plemienia Lakota. Trafiłam. Chcąc zwiększyć moc ich modlitw i utworzyć pomost między ziemią a niebem, przybierała postać Indianki ze specjalną fajką. Odchodząc z plemienia, stała się bizonem o różnych barwach, co miało podkreślić jedność ludzi wszystkich ras. Obiecała, że będzie powracać, aby czuwać nad jednością i pokojem na ziemi. Wzywaj panią Białego Bizona, aby zapewnić harmonię w swoich relacjach z innymi i pokój na świecie. No to może coś, coś tutaj może być, nie? Kochani, ta karta zwiastuje rozwiązanie sporu lub nieporozumienia. Uwikłani w tę nieprzyjemną sytuację są gotowi przebaczyć i zapomnieć. Staraj się dostrzec punkt widzenia innych, co zmiękczy nawet najtwardsze uczucia. Gdy do tego dodasz współczucie, moc uzdrawiającej miłości sprawi, że harmonijnie zostaną zaspokojone potrzeby wszystkich zaangażowanych. Szczegóły rozwiązania tej sytuacji pozostaw bezgranicznej mądrości ducha. Bądź skłonny wybaczać, okaż współczucie wszystkim związanym z tą sytuacją, również sobie. Przyjmij przeprosiny, zauważ komiczność tych okoliczności. No tak, jeśli coś będzie śmieszne, to my to zauważymy, nie? Ale jeśli yy, są sytuacje, w których nie można wybaczyć, to co wtedy? Co wtedy? Co wtedy z tym zrobić, nie? Być może ten miesiąc przyniesie Wam, yy, nam, Wam odpowiedzi na, na tego rodzaju pytania, tak? Czy czasem warto wyciągnąć rękę na zgodę do kogoś, nie? Czy nie dość już przez niego y, przeszliśmy, nie? Też warto się nad tym y, zastanowić, moi kochani. Y, oczywiście życzę Wam wszystkiego dobrego, cudownego miesiąca, ciepłego, żebyście mogli też odpocząć. Y, gdzieś na jakiejś fajnej plaży nad jeziorem, czy tam nad morzem, to zależy od tego, gdzie Wy tam mieszkacie i gdzie macie bliżej, nie? Życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. Zapraszam na następne filmiki i do zobaczenia.